Rok 1988 zapisał się na kartach historii dwoma wydarzeniami, które mają dla mnie szczególne znaczenie. Po pierwsze, jest to rok moich narodzin. Po drugie, co ważniejsze, w tym roku pojawiła się na rynku Honda XRV 650, czyli legendarna już Africa Twin, wzorowana na legendzie Dakaru końcówki lat 80., czyli XRV 750T. Od naszych narodzin minęły już niemal 32 lata i choć ja się ciągle starzeję, to Honda nie próżnuje i poddaje swoją królewnę nieustannym kuracjom doskonalącym i odmładzającym. Ostatnia taka kuracja miała miejsce w roku 2020, czyniąc z tego motocykla maszynę, przy której jeszcze trudniej przychodzi mi odciągnięcie się od myśli sprzedania nerki, aby móc ją przykuć z dumą do kaloryfera w garażu. Na moje nieszczęście miałem ostatnio okazję pojeździć tą ślicznotką zarówno za dnia, jak i w nocy, przez co wzbranianie przed lekkomyślnym samookaleczeniem przychodzi mi jeszcze trudniej. Na szczęście po tym krótkim, ale dość bogatym w przeżycia romansie powstał materiał, w którym chciałbym Wam krótko opowiedzieć, możliwie najrzetelniej na bardzo proste pytanie. A mianowicie, czy nowa Africa Twin na rok 2020 jest dobrym turystycznym enduro? Zapraszam do krótkiej recenzji Hondy CRF 1100L Africa Twin Adventure Sports. Oczywiście, żeby odpowiedzieć obiektywnie na tak postawione pytanie, potrzebowałbym co najmniej jednego sezonu i 25 tysięcy kilometrów, a nie jednego dnia i 250 kilometrów. Ale mam wrażenie, że Honda to wybitnie bezpośrednia kobieta i wyłożyła swe wszystkie karty na stół bez zbędnego ociągania. Zarówno te dobre, jak i te gorsze.
Zacznijmy od tego, że testowałem najbardziej wypasioną wersję z automatyczną, dwusprzęgłową skrzynią biegów oraz elektrycznie sterowanym zawieszeniem. Motocykl był dodatkowo wyposażony w pakiet podróżny, zawierający m.in. gmole, światła przeciwmgielne, kufry i parę innych dupereli, co windowało jego cenę w okolice okrągłej setki. To jest 100 tysięcy złotych, żeby nie było niedomówień. Patrząc jednak na ten motocykl, nie widzę wydanych pieniędzy, nie widzę problemów z filtrowaniem krwi po sprzedaży jednej nerki, nie widzę perspektywy dializ w wieku 40 lat, nie widzę też nieuchronności rozwodu, widzę natomiast obietnicę przygody, zabrania mnie do lasu, na step, na pustynię, w góry i w ogóle 10 razy dookoła świata, nie martwiąc się o nic, nawet jak nie będę miał już dokąd wracać. Takie uczucia towarzyszyły mi na Afryce nieustannie. Sprawdźmy jednak, czy mogą być choćby częściowo uzasadnione. Wersja, którą testowałem, to kawał żelastwa, ważący na mokro 250 kg. Jest to częściowo zasługą automatycznej dwusprzęgłowej skrzyni biegów, która waży 10 kg oraz elektrycznie sterowanego zawieszenia ważącego dodatkowe 2 kg względem standardowych zawiasów. Wspomniane ćwierć tony to jednak o 53 kg więcej od mojej Hondy CB500X, na której w porównaniu z Afryką czuję się teraz jak na rowerze. Nie zrozumcie mnie jednak źle. Afryka, choć ciężka, prowadzi się w tańcu jak Ania Mucha w tańcu z gwiazdami, ale o tym trochę później. Po zajęciu miejsca za sterami Afryki na siedzisku wysokości 850 mm czujemy się bezpiecznie. Jesteśmy obudowani, objęci, otoczeni wszystkim tym, co ten motocykl ma do zaoferowania w swojej sterowni. Przed nami znajduje się szeroka, wysoko osadzona kierownica, która wręcz zaprasza do jazdy na stojąco. Na szerokiej, rozbudowanej czaszy wysoka, regulowana płynnie szyba, która w najwyższej pozycji skutecznie chroniła mnie przed wiatrem przy moich 190 cm wzrostu. Regulacja jest jednak ręczna przy użyciu dwóch przycisków, które należy wcisnąć oburącz jednocześnie, przez co niestety nie zmienimy pozycji szyby podczas jazdy. Pozwolę sobie tutaj na małą złośliwość. Zontes 310X pozwalał na regulację szyby podczas jazdy przy użyciu jednego przycisku na kierownicy. Choć nie jestem zwolennikiem wszechobecnej elektryfikacji, to można było chociaż rozwiązać regulację szyby w Afryce przy użyciu jednej dźwigni, np. umieszczonej po lewej stronie lub centralnie, żeby nie angażować ręki położonej na rolgazie. Jakość montażu, materiały oraz ergonomia zarówno kokpitu, jak i całego motocykla jest jednak pierwszej klasy. Łyżką dziegciu są jednak użyte materiały na owiewki, szczególnie przedniej czaszy. Choć bardzo dobre, to mam wrażenie, że są jednak odrobinę za delikatne, niż bym tego chciał. Przy glebie mają szansę na pęknięcia, dobrze więc, że są gmole. Nie podoba mi się również to, że oryginalne hondowskie osłony dłoni są całkowicie plastikowe, to znaczy nie mają na przykład stalowego lub aluminiowego szkieletu. Honda tutaj jednak nie jest osamotniona, więc tyranie wyłącznie jej nie będzie tutaj fair. Podobne osłony dłoni mam w swojej Hondzie CB500X od Givi, gdzie i tutaj nie ma żadnego wzmocnienia tych plastikowych konstrukcji.
Nie rozumiem jednak, dlaczego tak rzadko spotyka się porządne, wzmocnione osłony dłoni na stelażach, najczęściej zresztą dostępne na jakichś chińskich aukcjach. Czy to kwestia bezpieczeństwa, uzyskania homologacji? Nie wiem. Jeżeli macie pomysły, z czym to jest związane, to dajcie znać. Dziwnym ruchem ze strony Hondy wydaje mi się również zastosowanie identycznych lusterek jak w mojej Hondzie CB500X. Co prawda są bardzo dobre, ale nie są idealne. Mogłyby być na przykład na dwóch kulkowych przegubach, niczym akcesoryjne lusterka od SRC, żeby móc przestać w końcu wozić ze sobą płaski klucz w rozmiarze 14 używany do dokręcania przekręconych lusterek podczas gleb lub przekręconych przez pęd powietrza. Afrika kosztuje ponad 3 razy więcej w testowanej wersji od mojej CB, więc fajnie by było, gdyby Honda przedstawiła w swoim flagowcu rozwiązania, które w przyszłości mogłyby trafić do tańszych modeli. Coś innowacyjnego, coś innego. Idąc dalej, rzucił mi się również w oczy brak podświetlenia przycisków na kierownicy. Coś, co występowało nie tylko w chińskim Zontesie 310X, ale jest też w KTM-ie 390 ADV. Nie chce mi się wierzyć, że nie dałoby się tego zrealizować tak, aby to rozwiązanie nie było podatne na awarię, a w Afryce, która ma dość sporą liczbę przycisków przy obu manetkach, podświetlenie by się naprawdę przydało. Co prawda, bardzo szybko nauczyłem się rozkładu przycisków, które są bardzo intuicyjnie rozmieszczone, ale jednak za taką kasę trochę wygody i skinienia głową w stronę użytkownika byłoby czymś mile widzianym. Ostatnią rzeczą, której mi brakuje z miejsca zajętego przez jeźdźca, to pałąku na nawigację, ewentualnie telefon nad wyświetlaczem TFT takiego, jak jest na przykład w mojej Hondzie CB500X lub w Yamasze Tenere 700. Co prawda możliwe jest zamocowanie uchwytu na kierownicy, ale o wiele wygodniej korzysta się z nawigacji umieszczonej wyżej, dzięki czemu nie trzeba aż tak bardzo odrywać wzroku od drogi. Częściowo problem mógłby być rozwiązany poprzez możliwość sparowania telefonu z motocyklem i kastowania obrazu telefonu na wyświetlacz TFT. Ale niestety na chwilę obecną Honda zapewnia jedynie wsparcie dla usługi Apple CarPlay, zostawiając użytkowników telefonów z Androidem na lodzie. Szkoda. W całej swej pozostałej okazałości motocykl robi bardzo dobre wrażenie. Kierunkowskazy pełnią również funkcję świateł pozycyjnych, to znaczy palą się cały czas, dzięki czemu motocykl wizualnie jest szerszy i oczywiście jest o wiele łatwiejszy do zobaczenia przez innych uczestników ruchu drogowego. Widoczność dodatkowo usprawniają światła przeciwmgielne. Chociaż jeżeli nie mamy potrzeby, to w nocy lepiej z nich nie korzystać. Świecą na tyle jasno, że możemy oślepiać innych kierowców. Motocykl ma oczywiście pełne oświetlenie LEDowe. Naprawdę ciężko jest mi od niego oderwać wzrok. Ta złota naklejka na owiewce, niczym z końca lat 80. 21-calowe z przodu i 18-calowe z tyłu szprychowe koła ze złotymi felgami. Ostro wcięta czasza przednia w podwójny reflektor główny, miedziane teleskopy z przodu, podwójny wentylator chłodnicy, no i ten dźwięk.
To wszystko powoduje, że jest to motocykl, któremu jestem w stanie wybaczyć niemalże wszystko. Spójrzmy jednak na bardziej suche pozostałe dane go opisujące. Serducho to rzędowy dwucylindrowiec o pojemności 1084 cm3 i mocy 102 koni mechanicznych, którą osiąga przy 7,5 tysiąca obrotów na minutę. Natomiast maksymalny moment obrotowy to 105 Nm osiąganych przy 6250 obrotów na minutę. Motocykl teoretycznie powinien spalać 4,8 litra na stówkę i w zależności od tego, jak się nim jeździ, potrafi spalić zarówno mniej, jak i więcej. Najmniej spalił mi 4 litry, a najwięcej 6 litrów na 100 km. Pojemność baku paliwa to 24,8 litra, więc bez problemu powinniśmy przejechać około 500 km na jednym tankowaniu przy rozsądnym obchodzeniu się z gazem. Serducho od spodu jest osłonięte kawałem aluminiowej płyty chroniącej bebechy królowej przed kamulcami, gałęziami i innym dziadostwem. Skrzynia biegów w testowanym motocyklu to dwusprzęgłowy, sześciostopniowy automat DCT, który może być również sterowany manualnie przy użyciu dwóch dźwigienek zlokalizowanych przy lewej manetce. Napęd to oczywiście łańcuch. Choć obawiałem się, że jazda automatem odbierze mi masę frajdy z jazdy i wręcz będzie doprowadzała do niebezpiecznych sytuacji na drodze pokroju zmiany przełożenia w zakręcie, to muszę uczciwie przyznać, że moje obawy były całkowicie nieuzasadnione. Automat zmienia przełożenia bardzo dobrze, inteligentnie i praktycznie w niezauważalny sposób. Co prawda czasami czujemy delikatne puknięcia na podnóżkach, gdy następuje zmiana biegu, ale to z reguły przy redukcji na mniejsze przełożenia. Nie jest to jednak nic, co przeszkadza, a raczej coś, co pozwala po prostu pamiętać, że jeździmy motocyklem ze skrzynią biegów z fizycznymi przełożeniami, a nie bezstopniówką jak w skuterach. Świetnym pomysłem jest również umożliwienie użytkownikowi zmiany biegów przy użyciu łopatek przy manetce. Manetki obsługuje się bardzo łatwo, a biegi zmieniane są błyskawicznie. Zarówno silnik, jak i skrzynia biegów świetnie się sprawdzały w każdych warunkach, zaczynając od miasta, zahaczając o drogi szybkiego ruchu, a na lekkim terenie kończąc. Świetne, bardzo wygodne i przede wszystkim działające rozwiązanie. Działa to tak dobrze, że poważnie rozważyłbym zakup motocykla z taką skrzynią w przyszłości. Co ciekawe, klamka sprzęgła została zastąpiona klamką hamulca postojowego. Ot ciekawostka. Ach, no i warto wspomnieć, że skrzynia może pracować w dwóch automatycznych trybach, to jest Drive i Sport. Ten pierwszy wrzuca najwyższe przełożenie możliwie najszybciej, jak to się tylko da, a ten drugi wydaje się inteligentniejszy i bardziej wyczuwa chęć jeźdźca do podtrzymania motocykla na wyższych obrotach.
Idąc dalej, mamy zawieszenie sterowane elektronicznie EERA od Showa. Z przodu jest odwrócony widelec teleskopowy, a z tyłu amortyzator gazowy w zestawie ProLink z jednoczęściowym odlewanym aluminiowym wahaczem. Zarówno zawiasy z przodu, jak i z tyłu mają regulację odbicia i dobicia. Co do skoków, to jest to 230 mm dla przodu i 220 mm dla tyłu. Aż nadto wystarczająco. Przez to, że zawieszenie jest sterowane elektronicznie, wystarczy kilka kliknięć guzików na kierownicy, aby dobrać zachowanie zawiasów pod siebie. Mamy na przykład możliwość wybrania, czy jeździmy sami, czy z bagażem, czy z pasażerem, czy z pasażerem i bagażem i w zależności od tego motocykl sam dobierze ustawienia zawiasów. Fajne. Prześwit królowej to 250 mm, co jest wartością wystarczającą. W mojej Hondce jest to jedynie 180 mm, a i tak nie narzekam. Nowa Afryka ma również świetne hamulce, zarówno te przednie, jak i tylne, co jest dla mnie bardzo ważne. Z przodu mamy dwie tarcze o średnicy 310 mm z czterotłoczkowymi zaciskami od Nissina, a z tyłu jedną tarczę 256 mm z dwutłoczkowym zaciskiem. Oczywiście przód i tył ma podpięty ABS z możliwością odłączenia dla tylko tylnego koła lub dla obydwu kół w zależności od preferencji użytkownika. Na bogato. Warto tutaj jednak podkreślić, że hamulce są naprawdę bardzo dobre. Boże, jakie one są dobre. Zarówno przód, jak i wcześniej wspomniany tył, co w moim przypadku jest niezmiernie, niezmiernie ważne, bo uwielbiam, ale to uwielbiam mieć działający hamulec na tylnym kole. Ale podkreślam, działający. Hamulce są również bardzo łatwo operowalne i bardzo, ale to bardzo dobrze dozowalne. To znaczy łatwo je wyczuć i łatwo przykładać pożądaną siłę hamowania. Pomimo tak dużej masy motocykla niezmiernie dobrze go czułem, to znaczy idealnie czuć moment, w którym ma zostać zerwana przyczepność koła. Motocykl znakomicie i klarownie komunikuje jeźdźcowi, co się z nim dzieje i po czym jedzie. No po prostu bajka. Na duży plus również należy zaliczyć wszystko to, z czym ma styczność kierowca. Podnóżki kierowcy są szerokie i z wyciąganą gumą, pod którą mamy ząbkowane platformy do jazdy w terenie. Świetnie się na nich stoi. Mam zresztą wrażenie, że ten motocykl jest wręcz stworzony do jazdy na stojąco, bo pomimo sporej masy niewyobrażalnie łatwo się nim manewruje, gdzie praktycznie bezproblemowym jest stanięcie w miejscu na kilka sekund, balansując delikatnie na podnóżkach. Idąc dalej, warto również wspomnieć o kanapie, która jest na wysokości odpowiedniej dla osób o wzroście około 180 cm. Co ciekawe, jest możliwość jej obniżenia do poziomu 825 lub podwyższenia do poziomu 895 mm. Sama kanapa jest natomiast bardzo wygodna. Cały dzień na motocyklu spędziłem bez choćby cienia zmęczenia, co szlachetniejszych części swojego ciała.
Królowa kusi również masą opcji zmieniających jej zachowanie podczas jazdy z poziomu całkiem rozbudowanego dotykowego ekranu TFT. Mamy możliwość m.in. zmiany dostępnej mocy, zmiany siły hamowania silnikiem, zmiany reakcji na gaz, zarządzania kontrolą trakcji, zarządzania kontrolą jazdy na tylnym kole i naprawdę wiele innych bajerów, których zgłębienie wymagało ode mnie przebrnięcia przez wiele stron instrukcji obsługi. Przedstawienie ich tutaj wszystkich tak naprawdę rozciągnęłoby tę z założenia krótką recenzję do co najmniej godziny dwóch, jak nie trzech. Nie narzekam jednak, bo dzięki temu motocykl jawi mi się jako taki, który można spersonalizować do bardzo satysfakcjonującego poziomu, dzięki czemu dostosujemy go niemalże perfekcyjnie pod swój indywidualny styl jazdy. Sam wyświetlacz TFT jest bardzo czytelny oraz ma tryb dzienny i nocny, który może zmieniać się automatycznie w oparciu o natężenie światła w otoczeniu albo może być zmieniony ręcznie przez użytkownika. Mamy też możliwość wyboru między kilkoma predefiniowanymi charakterystykami motocykla, które zmieniają również wygląd ekranu TFT. Wszystko jest jednak konfigurowalne z poziomu opcji komputera pokładowego, więc możemy wiele rzeczy dopasować pod swoje potrzeby bez żadnego problemu. Testowany motocykl miał również 5-stopniowe grzane manetki, notabene bardzo przyjemnie grzejące, tempomat, a także automatyczne światła drogowe. Wszystkie te elementy świetnie się sprawdzają na dłuższych przelotach drogami szybszego ruchu, czy też po prostu na drogach krajowych. No dobrze, a jak ta nasza piękność w ogóle jeździ? Ona nie jeździ, ona lata na księżyc i z powrotem. Ale nie, nie nasz księżyc. Ona z uśmiechem skacze na księżyc Plutona Charona i wraca z obiadem w postaci schabowego, z zasmażaną kapustą oraz piwem słodzonym miodem z własnej pasieki. Wiem, że w pięknym kraju nad Vistulą motocykl stoi w miejscu poniżej 1 litra pojemności serca i 150 kopytnych pod mieszkiem pary szlachetnych cyrkonów jeźdźca. Ale trzeba uczciwie przyznać, że mocy i możliwości tej klaczy nie brakuje w żadnych warunkach. W teren, do miasta, na krajówkę oraz polską autostradę mocy, że tak powiem, jest aż nadto. Motocykl przetnie każde bajoro, w większości przypadków wystartuje pierwszy ze świateł, jeżeli nie mamy do czynienia z najnowszym Koenigseggiem, a także bez problemu wyprzedzi wszystko, co jeździ po naszych drogach, nie łamiąc przy tym przepisów. Jest to też cholernie elastyczna bestia. Na szóstce przejedziemy z pewnymi wyjątkami cały świat w każdych warunkach, turlając się nawet 50 na godzinę bez znacznych protestów ze strony napędu. Jak już wspomniałem wcześniej, motocykl uwielbia być dojeżdżany na stojąco. Wtedy wystarczy delikatna praca na podnóżkach, aby z motocyklem zrobić, co nam się żywnie podoba. Choć przyznam, że raz delikatnie przesadziłem i motocykl zaczął mnie przeciążać na prawy bok. Na szczęście udało mi się udźwignąć go na prawej nodze, jednocześnie dodając gazu przy kierownicy skręconej w prawo, dzięki czemu motocykl szybko się wyprostował.
Warto jednak, rozważając tego rodzaju maszynę, rozważyć również wzmocnienie całego ciała, a szczególnie nóg. Wiadomka, z motocyklem nie powinno się walczyć, ale trochę więcej siły przy 250 kg masy się przyda w krytycznych sytuacjach, bo szkoda by było glebić bez sensu przy prędkościach mniejszych niż 50 km na godzinę, to po prostu w kraju ułanów nie uchodzi. Co ciekawe, motocykl bardzo wdzięcznie zachowuje się również w zakrętach, niezależnie od tego, czy jest to teren czy asfalt. Na tym pierwszym pomaga 21-calowe koło z przodu, na tym drugim wspomniany rozmiar koła natomiast nie przeszkadza. Motocykl jedzie jak po sznurku dla obranego toru jazdy. Cóż, moja przygoda z legendą była bardzo krótka, ale wiem, że jest to motocykl bliski mojego ideału. Nie jest jednak idealny. Tu i ówdzie można by jeszcze kilka rzeczy usprawnić. No i ta cena. Nawet w najbardziej podstawowej wersji Honda jest o około 10 tysięcy droższa od KTM 790 ADV. To naprawdę słabo, biorąc pod uwagę to, co oferuje KTM oraz to, co oferuje podstawowa Afrika. Choć darzę Hondę ogromną miłością i przy Afryce mam problem z trzeźwym myśleniem, to naprawdę nie mam pomysłu, jak mógłbym usprawiedliwić tak szaloną cenę tego motocykla. To jest po prostu, delikatnie mówiąc, no przegięcie. Gdyby nie ta cena, to motocykl dostałby ode mnie mocne 9 na 10 z serduszkiem, ale biorąc ją pod uwagę, nie mogę jej wystawić więcej aniżeli 8 na 10 plus wspomniane serduszko za nieskończoną miłość, jaką darzę ten motocykl. Nie jest to jednak miłość prosta, bo jest w Afryce kilka rzeczy, które z łatwością mogłyby być poprawione, zrobione lepiej, ale nie są. Mam wrażenie, że przez czystą złośliwość i potrzebę podkreślenia jej dominacji nad jeźdźcem. Coś w stylu widziały gały co brały, więc bądź mężczyzną i zawieź te cholerne półki, jeżeli chcesz zjeść coś na obiad. No cóż, takie życie. Nie zmienia to jednak faktu, że mógłbym się budzić koło królowej każdego kolejnego ranka, pomimo jej kilku wad. No ale nikt przecież nie jest idealny. Serwus.